Krzysztof, Miedź Legnica, zespół złożony z bardzo doświadczonych zawodników. Dzisiaj mecz walki, było zimno, ale w pewnym momencie gdzieś tam odcięło wam troszeczkę prądu. Jak to było przed tym meczem? Jak ty oceniasz przebieg całego spotkania?
Na pewno w pierwszej połowie kultura gry była po stronie Miedzi Legnica. Myśmy praktycznie nie zagrozili zespołowi Miedzi. Druga połowa troszkę bardziej wyrównana, ale to Miedź zadała ten jeden decydujący cios. Ja oceniam to spotkanie, no mecz wyrównany, ale był to mecz taki właśnie na 1-0. Jeżeli my byśmy ich trafili na 1-0, podejrzewam, że my byśmy ten mecz wygrali 1-0. Nie chcieliśmy zagrać tak ofensywnie, chcieliśmy zagrać troszkę bardziej ostrożnie z racji tego, że no tracimy dużo bramek i takie były założenia na ten mecz.
W tym meczu początek był pełen dynamizmu, dużo akcji do przodu, potem coś się zatrzymało. Czy jest coś takiego, co was blokuje troszeczkę?
No jest, mamy zdecydowanie za dużo strat własnych, takich niewymuszonych. Jeżeli chcemy w ogóle o czymś rozmawiać, o jakiejś grze do przodu, no to nie możemy oddawać w tak łatwy sposób tyle piłek jak dzisiaj. No nie wiem, czym to jest spowodowane, na jesień tego nie było.
Przed nami mecz półfinału Pucharu Polski z Lechem Poznań. Wiem, że to jest ciężko po takim meczu oceniać, ale jak się motywujecie do tego spotkania? Jak natchniesz trochę optymizmu wśród kibiców Zagłębia przed tym spotkaniem?
<laughs> Ja nie muszę natchnąć optymizmem kibiców, bo kibice wiedzą, że będzie to całkiem inny mecz. Jest to najważniejszy mecz od ponad, nie wiem, ilu, 30 kilku lat w historii klubu, także będzie pełny stadion i puchar rządzi się swoimi prawami. Wiadomo, że musimy odrabiać stratę z Poznania 1-0, gramy z mistrzem Polski i jesteśmy na straconej pozycji. Przegraliśmy 3 mecze z rzędu plus ten pucharowy. Nikt nas nie wierzy, ale zbierzemy się, jak się to mówi brzydko, do kupy i wyjdziemy z walki gotowi z czystą głową na ten mecz.
Pierwsze pytanie, wróciłeś na pozycję obrońcy. Gdzie lepiej ci się gra, w środku pola czy na obronie?
No, na chwilę obecną ciężko na takie pytanie odpowiedzieć, jak zespołowi nie idzie i nie ma wyniku, to ciężko na takie pytanie odpowiedzieć. Jakby było dobrze i byłby wynik, to pewnie bym powiedział, że tu i tu, a tak na chwilę obecną wydaje mi się, że jako całość wyglądam po prostu słabo i niestety przegramy kolejny mecz.
Znacie już przyczynę tego chwilowego kryzysu? Wiecie już, jak to rozwiązać przed kolejnymi spotkaniami?
<laughs> No teraz jesteśmy na świeżo po meczu, więc ciężko mówić. No. Dzisiaj na pewno za dużo strat i jakościowo to słabo wyglądało z naszej strony. No. Walka, zaangażowanie było, ale nie, trzeba dołożyć tutaj trochę więcej strony sportowej, żeby zacząć punktować. Myślę, że na spokojnie będziemy analizować ten mecz, chociaż czasu nie ma zbyt wiele i będziemy się jak najlepiej tego meczu z Lechem przygotować. No, zobaczymy.
Czy to prawda, że spotkania pucharowe to zupełnie inna piłka? Tam czasami może się zdarzyć, że liga, obraz gry jest zupełnie inny i gra się zupełnie inne spotkanie?
No tak, jak to się mówi, puchary rządzą się swoimi prawami, ale no przede wszystkim my musimy, każdy musi się uderzyć w pierś i przeanalizować sobie to samemu, jak wygląda jego gra, później całość, jaki zespół i wyjść na boisko po prostu i udowodnić, że potrafimy grać w piłkę i potrafimy lepiej grać w piłkę i myślę, że od tego trzeba zacząć. No.